Poduszkę po lewej stronie, jest to poduszka y, pasażera, poduszka czołowa. Otworzy się nam ona jak podczas prawdziwego zdarzenia, zdarzenia drogowego. Celem, słuchajcie, tego pokazu jest to, żebyśmy stosowali i prawidłowo zapinali pasy bezpieczeństwa. Tylko poduszka wspólnie z prawidłowo zapiętym pasem chroni nas. Niektórzy kierowcy myślą, że poduszka powietrzna wystarczy sama i są bezpieczni, że nie muszą zapinać pasów. Kierowcy, pasażerowie, różnie to bywa. Niestety, kiedy tych pasów nie ma zapiętych, to poduszka w ogóle nie powinna być aktywowana, nie powinna w ogóle wystrzelić w samochodzie, a to dlatego, żeby nie narobić dodatkowych szkód. Będzie to mocny ładunek pirotechniczny, który odpali się z prędkością trzysta kilometrów na godzinę. Kto ma taką opcję slow motion w telefonie, może w takim spowolnieniu sobie nagrać, to sobie później zobaczy, jak to się otwiera i napełnia. No dobrze, no to przekazujemy pilot do naszego uczestnika. My liczymy od trzech do zera i odpalamy poduszkę. Uwaga! trzy, dwa, jeden, zero! Ogromny huk, moi drodzy, to jest zaledwie jedna poduszka powietrzna.